Cześć, z tej strony Dritter i dzisiaj pokażę Ci kilka fajnych pomysłów, poradników, takich pomocnych rzeczy do enchantowania, więc zapraszam Cię do oglądania. Takie trzy rzeczy, suba też, zostaw łapkę, więc przechodźmy do filmu. Pierwszy jest taki informacyjny o protection na zbroi. Tutaj wszystko mamy: Protection jeden, Protection dwa, Protection trzy, Protection cztery. I tak, Protection jeden. Cały Protection jeden daje nam szesnaście procent mniejszych obrażeń, a jedna taka część zbroi cztery. Więc jak możecie szybko się zorientować, to jest jedna zbroja cztery i każda razy cztery mamy szesnaście. Tak samo jest tutaj. Protection dwa ogółem to jest trzydzieści dwa procent, już jest nawet dużo, duży skok między tym i tym. I to jest osiem procent na jedną część zbroi. I tak, Protection trzy to jest aż prawie pięćdziesiąt procent obrażeń zredukowanych i dwanaście procent na jedną część zbroi. A Protection cztery to jest sześćdziesiąt cztery procent, jak stack w Minecrafcie, i szesnaście na jedną część zbroi. Teraz przejdźmy do etapu, w którym pokażę że Ci, jak łatwo zrobić jakieś podstawowe szybko zaklęcia tanim kosztem. Do tego poradnika potrzebna będzie nam zbroja żelazna, którą zenchantujemy na jakieś podstawowe levele. Bo będziemy potrzebowali po pierwszy taki level, więc tak. Podchodzimy, enchantujemy. A tu drugi, dwa levele, bo trzeba wrócić, zapomniałem. Więc tak, mamy dwa levele, wystarczy nam dwa levele i miecz enchantujemy. Co mamy? Sharpness jeden, no to bierzemy, mamy Sharpness jeden na mieczyku. Teraz idziemy dalej. Level drugi znowu. I teraz na przykład hełmik. Mamy Aqua Affinity, ale tego nie bierzemy i szukamy dalej. Protection jeden. O, to nas ciekawi, więc bierzemy. Teraz znowu robimy nam drugi level. I teraz dajemy na przykład sobie chestplate. I jest Blast Protection, tego nie bierzemy. Na hełm jest Protection jeden, więc to bierzemy. Teraz znowu drugi level wbijamy i tak. Znowu dajemy to i Protection jeden, no to bierzemy. Też mam Protection jeden, tylko że to jest droższe, dwa level kosztuje, więc bierzemy ten. I mamy Protection jeden. Teraz wbijamy znowu level i enchantujemy butki. I weszło nam fajnie Protection jeden. No i tak, mamy zbroję Protection jeden, Sharpness jeden na mieczu. I co dalej? To sobie na razie odłóżmy i teraz bierzemy książki. pięć książek do zenchantowania. Więc tak, dajemy jedną książkę, dajemy jeden lapis, a jeszcze level trzeba wbić. Znowu drugi level i mamy Efficiency jeden. To kiepsko, kiepsko, więc w takim przypadku robimy stół do disenchantingu. <clears throat> Gdy mamy już taki grindstone stół do e, disenchantu albo kamień szlifierski, yy, dajemy taką zenchantowaną książkę na tę efficiency jeden, którego na razie nie potrzebujemy. Wkładamy tu i odzyskujemy trochę levela i mamy nową książkę. Od razu kowadło postawimy.
Znowu drugi level wbijamy i na książce chcemy Sharpness jeden albo Protection jeden i mamy Protection jeden. No i o co nam chodzi? Teraz odkładamy to, wbijamy znowu drugi level i robimy to w kółko. I tak oto całą zbrojkę mamy zac- zaczę- za- zaklętą na Protection jeden i mamy też książki Protection jeden, z czego jeden Sharpness jeden z- do miecza. Tak, bierzemy tą całą sobie zbrojkę z książkami i teraz co robimy? Wbijamy po drugim levelu i łączymy. Protection jeden z Protection jeden i mamy Protection dwa. Teraz znowu drugi level wbijamy i łączymy spodnie z Protection jeden na Protection jeden, mamy Protection dwa. Teraz wbijamy znowu drugi level i łączymy na przykład mieczyk teraz. Sharpness jeden mamy Sharpness dwa. I teraz kolejny, drugi level i łączymy Protection i mamy Protection dwa. I teraz jeszcze ostatni level i mamy hełmik z Protection dwa. I to jest Protection dwa hełm, wszystko Protection dwa i Sharpness jeden. To jest bardzo tani sposób, nie wiem, bardzo tani, trzydziesty level, a masz fajną zbrojkę na sam początek, więc polecam. I teraz przejdźmy do ostatniego tipu, triku, więc zostawcie łapkę w górę jeszcze raz. <laughs> Idziemy dalej. Kolejnym trikiem jest to, że jak ma się diamentowe rzeczy i netherite'owe, podobno, i mówię, że to jest prawda, lepsze enchanty wchodzą na netherite'owych rzeczach. My to teraz sprawdzimy takim jednym przykładem, więc będziemy po prostu wybierać najlepsze zaklęcie, jakie nam dropnie, będziemy los-, wybierać specjalnie tylko pierwsze lepsze i zobaczymy, co będziemy mieć lepszego. Więc teraz zacznijmy najpierw od netherite'u. I teraz przejdźmy do diamentów. Przejdźmy do podsumowania. Netherite'owy hełm Protection cztery Respiration trzy, diamentowy Blast Protection to już bardzo pada, bo Blast Protection nas chroni przed creeperami, w ogóle nie mamy tej ochrony przed czymkolwiek, więc Protection na pewno wygrywa. Teraz <clears throat> Chestplate, Fire Protection to coś się nie popisało, a tu mamy Protection trzy Unbreaking, to diamentowa tym, tym razem wygrywa. I tu mamy Protection cztery Unbreaking trzy i tu też mamy Protection Unbreaking trzy, ale mamy remis, ale teoretycznie netherite'owe rzeczy są lepsze. I no to załóżmy, że wygrywa netherite. Tu się coś pokićkało.
Netherite'owy miecz, Sweeping Edge, tu jest naprawdę bardzo słabo dropnęło, nie wiem, czy da się jeszcze gorzej. Tu mamy Looting i Bone Aquapod, szczerze mówiąc, jest bardzo równo, ale chyba diamentowy miecz jest lepszy. I teraz tu mamy Blast Protection Unbreaking trzy, Protection cztery Unbreaking trzy, no to budki wygrywają. Teraz diamentowy kilof Unbreaking trzy, a tu mam Efficiency trzy. I teraz jak kto woli. Szczerze mówiąc, ja wolałbym Unbreaking trzy. Teraz mamy siekierkę, Efficiency cztery, Unbreaking trzy i tu mam Efficiency trzy, y, Fortunę trzy, Efficiency cztery. No to to mi się wydaje, że wygrywa, bo Fortunka jest beznadziejna. W tym przypadku wygrały <clears throat> diamenty. Napiszcie swoje zdanie, co jest lepsze do enchantowania, netherite czy diamenty, bo teoretycznie w netherite powinny mieć lepsze zaklęcia, ale jak to wyszło teraz, to wątpię, czy tak mówią, więc to byłoby na tyle. Zostawcie suba, jak ci się spodobało i coś pomogło. Cześć!